O, jo, mikrofon miałem za daleko. Okej. Witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj taki krótki bardzo poradnik, moja tapeta nowa. E, o TeamSpeaku. Założyłem nasz serwer, który jest tu jeszcze dopracowywany, ale zapraszam do rozmowy. O, ale się zmniejszył obraz, tryb pełnoekranowy. Sorki. E, przepraszam, wchodzimy do TeamSpeaka, połączenia, połącz. I P będziecie mieć w opisie. Połącz. Połącz. E, sprawa do administracji. E, poczekalnia i regulamin. Tutaj się tworzy. Tutaj wchodzimy. Mm. E, ok, poczekalnia i regulamin. Tutaj się tworzymy. No, tu się nie da wejść. E, tak. Tak wygląda to co? A ja wam pokażę, jak zainstalować TeamSpeaka. Więc wchodzimy sobie w przeglądarkę internetową. Będziecie to mieć tam na dole w opisie dzisiaj bez montażu, bez niczego. Film na szybko, więc co? Nie no, wyświetli się wam. O! Teraz tam na dole macie I P. Najlepiej sobie przepiszcie P P P P. Wpisujecie w przeglądarkę Team. TeamSpeak trzy. Ja muszę tutaj i wyszukaj, bo macie Google i mamy takie coś. teamspeak kropka com download. Czy to jest to? Tak. E, przeprowadzi was na... Ja mam teamspeak kropka com jest. Sorki. Tutaj mamy takie byle jakie tytuł i klikamy Download Now. E, strona to ogólnie e, standardowe macie. I wybieracie, którego, który wolicie. Ja radzę używać trzydziestodwubitowego. No nie wiem, bo ogólnie używam też S D K. Tutaj mamy jak na Windowsa serwer bitowy i na klientów tu. To, to, to. Więc klikajcie Download. Kliknę Download, pobiorę, ale nie będę używał. No i proszę. No ja to zaraz anuluję. Jak się wam pobierze, przerzucacie na pulpit i instalujecie. Po zainstalowaniu będziecie mieć tak, łączycie sobie go i będziecie mieć takie coś. Klikacie najpierw. Jesteście, tutaj nic nie ma, jest pusto. Połączenia, połącz. Przepisujecie e, ogólnie wszystko i wpisujecie swój nick. Serwer hasła nie będzie miał, ale do mojego nie, na moje konto już nie możecie wejść. Połącz.
Wchodzimy w resta. Muszę sobie, sobie otworzyć, wiecie, bo tego, ja mam tu awka i muszę zmienić. A W K server, change you delete. Na A, for now out delete. To trzeba zmienić. To jest S K. Albo jestem admin, to to jest kanał domyślny. Moderowanie. Co mi się włączyło? A. Aha. E, dobra, nie. To macie. No i zapraszam. Na coś, na to nie zwracajcie na razie uwagi, okej? Hmm. Tak, dzisiaj zapraszam będę. Przez większość czasu. Jak mnie nie ma, to serwer, serwer zamykam. No, no, nie zamykam, ale możecie sobie wejść. Nie na moje konto, bo co? Nie wpuści was po prostu. Ja muszę sobie hasło ustawić. Zmień opis, ustaw awatara, ustaw grupę do, dowodzący kanałem. Jestem. E, przyznaję taką. Ja mogę rozmawiać. Jestem rozmówcą priorytetowym. E, I co? No i to wszystko. Więc co? Widzimy się już dzisiaj na TeamSpeaku. Na razie.